Spośród 21 dziewcząt i 11 chłopców będziemy wybierali kolejno dwie osoby. Tutaj przy pomocy takiego rysunku spróbuję to zamodelować. Więc wybieramy tak naprawdę te dwie osoby spośród 32 osób, które znajdują się w klasie. Czyli pierwszą osobę możemy wybrać na 32 możliwości, na 32 możliwe sposoby. I teraz wybraliśmy tą osobę, ona już nie wraca do szeregu, tylko stoi przy nas i teraz dalej wybieramy drugą osobę. Więc pozostaje nam 31 możliwości wyboru takiej osoby. A zatem chcąc policzyć wszystkie możliwości utworzenia takich dwójek, określimy w ten sposób moc omegi, czyli wszystkie możliwości. No tutaj stosujemy regułę mnożenia, ponieważ wybieramy pierwszą osobę i od razu wybieramy drugą osobę. Spójnik logiczny i mówi nam, że musimy zastosować mnożenie. Stąd otrzymujemy 992 możliwości utworzenia takiej pary. Następnie pod spodem opisz zdarzenie, któremu będziemy się przyglądali. Otóż chcielibyśmy teraz zamodelować taką sytuację, w której udaje nam się wylosować jedną dziewczynę i jednego chłopca. Skorzystajmy z tego rysunku, który już tutaj powstał wcześniej i pomyślmy w ten sposób. W parze ma się znajdować jedna dziewczyna, jeden chłopiec. Czyli możemy dziewczynę wybrać w tym pierwszym losowaniu, chłopca w drugim losowaniu, lub może być taka sytuacja, że chłopca wybieramy za pierwszym razem, a za drugim razem dziewczynkę. No i teraz tak, jeżeli wybieramy dziewczynę w pierwszym losowaniu, no to mamy 21 możliwości na to, że to nam się uda. Natomiast jeżeli chłopca wybierzemy w drugim losowaniu, no to mamy 11 takich możliwości. W drugim sposobie jest na odwrót. Mamy 11 możliwości wyboru chłopca, 21 możliwości wyboru dziewczynki. 21 razy 11 to jest 231. 11 razy 21 to też 231. I teraz na podstawie tych dwóch wyników wyznaczamy moc zdarzenia A, czyli wszystkie możliwości. Więc mamy dwie liczby równe 231, stąd otrzymamy 462 możliwości. No i teraz liczymy prawdopodobieństwo tego, że takie zdarzenie nam tutaj powstanie.
Więc mamy tak, moc zdarzenia A przez moc omegi. Stosujemy taki prosty wzór, wszystkie liczby mamy wyznaczone, wystarczy tylko podstawić. Ten ułamek możemy oczywiście jeszcze skrócić przez 2 i otrzymamy 231 496.